Mam! Kolejna korespondencja do cholery jasnej. Do Ewrona. Ja pierdzielę. Nawet wizytówka. Szanowny panie Kamilu, jako firma, nazwa firmy, jesteśmy pana sąsiadami i tu w nawiasie lokal, czyli to jest generalnie, bo u mnie pod blokiem są sklepy, wiecie, jakieś żabki i T P kojarzycie, nie? Takie bloki z rzeczami na dole. Z firmy tej i tej. Bardzo prosiłbym pana o kontakt w wolnej chwili pod numerem telefonu, numer telefonu lub przesłanie es em esem terminu i godziny, w którym moglibyśmy się spokojnie porozmawiać. Mogą być godziny wieczorne lub nocne lub weekend.
Imagine wysyłać listy w dwa tysiące dwudziestym.
Mamy dla pana Ewrona pewną propozycję współpracy, myślę, że ciekawą. Ja pierdzielę, nie mogę po prostu.
Dzięki za suba.
Nie mogę. I teraz hit. Wczoraj... To jest trzecia historia. Nie no, nie mogę, po prostu co, czat, czemu to się wszystko kumuluje w jednym dniu? Dobra, wczoraj. <laughs> Nie no, nie mogę po prostu. Odbieram żarcie, które odbieram co jakiś czas. I ja myślałem, że to z grzeczności mówią panie Kamilu. Okazuje się, to nie Żabka napisała czat. O mój Boże, dałem przykład. Ewron X Żabka, pewnie, jasne. O Jezus Maria, nie no, nie mogę. Tak to Żabka, będę w Żabce pracował od jutra, taka propozycja ciekawa. Jezus Maria, nie no, nie mogę. Jest. Odbieram jedzenie i nikt nie pytał <laughs> mnie, ale jest dzień dobry, panie Kamilu. Ja mówię, dzień dobry, o, dziękuję bardzo, odbieram jedzenie i dostawca, a czy mógłbym mieć taką osobistą prośbę? Ja, ja sobie myślę, o, wiesz, pewnie mówi na przykład, nie zamawiaj tyle żarcia, bo mi się nie chce o tej dwudziestej czwartej tego dostarczać, nie? W sensie myślę, będzie jakiś atak we mnie, nie? Personalna prośba. Co może nie, nieznajoma osoba, dostawca jedzenia personalnie chcieć ode mnie, nie? Ale mówię, tak, słucham. Bo to jeszcze taki, ze, nie że zesrany był, ale taki przejęty, takie, mogę mieć personalną prośbę? I sobie myślę, oho, znając życie, to oni zamykają o północy, a ja zamawiam dwudziesta trzecia czterdzieści, jak kończę streama, no i rip, nie? I nagle jest zmiana tonu z panie Kamilu. Czyli jak panie Kamilu, czy mogę mieć prywatną prośbę? Jasne. Panie Ewronie. A ja takie, o mój Boże, here we fucking go, nie? Kto pytał? Przecież nawet mogłem udawać, co nie, nie rozumiem, o co chodzi.
Ale ja już wiedziałem, co jest kminione, bo pierwszy raz jak odbierałem jedzenie, to on zobaczył imię i nazwisko i jak powiedziałem dziękuję, to tak się drygnął, po, rozpoznał pewnie po głosie. Jest jak jest. I że synek jest fanem i czy może poprosić jakiś autograf czy coś. A z racji, iż jestem dobrym człowiekiem, to dałem mu koszulkę. Poggers? Niech ma. To jest preorder, a nie, jeszcze nawet nie ma. A dostawałem tego tyle na testy, że dałem. Poggers. Niech ma. Ale żart, że, że jednego dnia czat takie trzy historie. Ja pierdzielę, nie mogę normalnie. Wislaut.
Chlebie, chlebie, jadłbym cię cały dzień. Chlebie, chlebie, zrobię z tobą kanapkę. Chlebie, chlebie, cieszę się, że jesteś, gdy kładę na ciebie ser.